Siemanko, ja jestem XJ-joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Horizon Forbidden West. Jak widzicie, jestem przy schronieniu, przy uprzednio ukończonym przeze mnie kotle Kappa. Jeszcze sobie po wyjściu na zewnątrz pofarmiłem tutaj trochę mew, pelikanów, krabów i homarów, więc jestem ciekaw, czy dzięki temu mogę ulepszyć sobie jakieś... Tak, mam ulepszenie torby. Dobra. W takim razie zobaczmy. Okej, kolejna torba ulepszona do maksimum. A teraz czego ja potrzebuję tak naprawdę? Okoni. Lamprisów. A, sów, łososi i raz jeszcze łokoni. Więc potrzebuję niestety dużej ilości ryb. Ale dobra, moi drodzy, w każdym razie chyba sobie zobaczę tę misję. Zawołanie odpowiedzi. Dobra. Jaka to jest misja dokładnie? Czas najwyższy właśnie kilkoma się zająć, gdyż wszystkie wątki główne na razie mam zrobione. O, kocioł Jota. Gdzie on jest? A, no tak, to jest ten. Wait. Jeszcze raz, jak się nazywa ta misja poboczna? Zawołanie i odpowiedź. Hej. O, dobra, jest tutaj. Zadanie oznaczone, w takim razie przenoszę się i zobaczymy, czy uda mi się wykonać w całości, czy może będę musiał to podzielić na dwie części.
Jara mówiła, że stara strażnica jest przy wodospadzie. Czas wysłać żołnierzy do domu. Stara strażnica. Muszę pomówić z ich dowódczynią, Kiwą.
O. Najpierw to dajcie mi tę skrzynię.
Twoja kolej na służbę na szczycie góry.
Byłem tam dopiero 2 dni temu.
Tak. A ja tam byłam wczoraj. Więc to twoja kolej.
Dobra, powiedzcie mi, co wy tutaj robicie i czemu nie chcecie się stąd ruszyć?
Chyba wpadli w tarapaty.
Oraz co mam zrobić, żebyście się stąd wreszcie ruszyli?
Podobno zaledwie się trzymają.
Z kim mam tutaj pogadać? Z Kiwą, tak? Kiwnij ty palcem jedno, żeby oni ruszyli, dobra?
Jesteś Kiwa?
To ja. A ty jesteś tą, która zabiła czempiona regali podczas ambasady. Oddział Tryk tam był. Widzieliśmy pojedynek. Piwalo wciąż wisi mi okruchy.
Doceniam, że we mnie wierzyłaś. Przysyła mnie Jera. Pora wracać do domu.
To Dżerze odbiło. Nie ma mowy, żeby dowódca pozwolił nam opuścić placówkę. Nie po naszej niesubordynacji.
Bo?
Sprawy się zmieniły w bastionie. Tekote już was nie zatrzyma.
Naprawdę? Ktoś mu w końcu utarł nosa? Dobrze zatem. Ostatni członek oddziału Tryk ma służbę na wieży na górze. Muszę go odwołać.
Wow, niezły odgłos. I co nie odpowie?
To dziwne. Zeko zawsze odpowiada. Ktoś z nas musi iść na górę.
Dotrę tam bez trudu. Sprawdzę to.
Doceniam to. Wspinaczka zaczyna się zaraz za wodospadem. Postaraj się nie skręcić karku, co?
Nie ma problemu. Zrobię to na pierwszej lepszej skale. <laughs>
Co się dzieje?
Wynosimy się. Wracamy do bastionu.
Spadam powoli.
O, to gdzieś tu.
To musi być początek wspinaczki. Strażnica powinna być na szczycie.
Okej. Dalej mam fioła na punkcie karmazynowych kwiatów. A, burzoptaki. No i wszystko jasne.
Zbliżam się do strażnicy. Chyba muszę wspiąć się wyżej. Brzytwo pióro.
Albo brzytwo pióru właśnie.
Są nad strażnicą. To niedobrze. Zawsze dobrze mieć zapas. Jeśli mam się rozejrzeć, muszę się pozbyć maszyn.
Były dwa, są dwa. I co, będziecie tak latać bez końca?
Nie użyję ogona, ją go pozbawię.
O, co to było? Co się dzieje? Co to jest? Niesamowite. Widziałeś to?
Trafienie kwasową strzałą wywoła reakcję łańcuchową.
Kto to jest? Bang!
Aj. O! Leżeć. Dawać ogonek. Aj! Jeszcze? Myślałem, że strzała kwasowa załatwi sprawę.
Dobra. To gdzie żołnierz, który miał tu być?
Dobra, gdzie ogony?
Śnieg trzeszczy pod butami.
Nie mówcie, że... Kurde, spadł mi tam ten ogon. No rzeż was szlak.
To musi być on.
O, ten martwy gość.
Mogę uzupełnić zapasy.
Dobra, chyba tutaj więcej zapasów nie uzupełnię, to mogę podejść do tych zwłok.
Sądząc po ranach, brzytwopióry go zaskoczyły. Przynajmniej długo nie cierpiał. Kiwa zadeła w
Co jest? O, znowu.
ale inaczej niż poprzednio.
Co jest?
Wrócę do strażnicy i sprawdzę, co się stało.
No dobra.
Strażnica jest atakowana. Muszę się tam zaraz dostać.
Ha, przez kolejne brzytwopióry, szlak! Ziup!
Te maszyny będą zaskoczone, kiedy nagle spadnę na nie z góry. Będzie głośno.
Dokładnie.
Na krew dziesiątki, cudzoziemka szybuje!
Hopa! Jedna zniszczona. Oj, nie to. Jeszcze jakaś? Maszynka? Niechciana? Były cztery jastrząbłyski. I co, gdzie czwarty? No, żeruję sobie na swoim koledze, okej. Którego pierwszego rozwaliłem. Uroczo.
No. Żeś się pójść wreszcie. Dziękuję, Aloy. Siema.
Dzięki za pomoc. Czy Ezeko już schodzi?
Nie.
W sumie to maszyny zaskoczyły go.
Zszedł z tego świata.
Przykro mi.
Co? Był pierwszym w oddziale. Najlepszy wojownik.
On nie żyje, Kiwa. Zostaliście tylko wy.
Cholerny Tekote. My tylko poszliśmy na ambasadę. Zgodnie z rozkazem Hekarro. I co za to dostaliśmy?
Wyrok śmierci przebrany za zadanie wartownicze. Przez to, że Tekote zapałał żądzą zemsty na wodzu.
Z tym już koniec.
Tak. Dzięki, cudzoziemko. Proszę. To dla ciebie.
A dziękować, dziękować.
Kiwalo! Ruszamy!
Co mi dałaś?
Tekote to butny dupek.
O.
Może w końcu przestanie szastać ludzkim życiem w politycznych wojenkach.
W miarę. Okej, w takim razie jedno zadanie wykonane. Kolejne. Gdzieś tutaj. Marsz żołnierza. Jest.
Dobra, szybka podróż, zanim do zadania, to do schronienia, aby przyspieszyć sobie czas, a później już spokojnie wykonać to zadanie. Tylko pytanie, ile ja nagrywam? Chyba ta misja poszła mi dosyć szybko, sprawnie.
Nie wiem, jak dotrzeć do źródła tego sygnału. Ciekawe, jak się tam znalazła ta czarna skrzynka.
Oj, przepraszam. Dobra, już kurde 5 razy ją zdobyłem i kurde 10 razy o niej wspominałaś, o tej skrzyni. Więc Aloy, przestań, proszę. Czarna skrzynka, przypomnę, bo Aloy tak się tutaj dopomina. Tutaj było ogniwo, o, tutaj jest ogniwo, tam dalej, o, jest na prawo, tu, o, jest wrak samolotu, statku. Trzeba włożyć ogniwo, którego już nie można włożyć i później można zdobyć, no, czarną skrzynkę. Dobra.
Szybuję do celu! Sądząc po znacznikach, szlak wspinaczkowy, o którym mówiła Jetta, jest blisko. Powinnam zobaczyć, co z jej bratem.
A, to jest ten szlak wspinaczkowy. Tylko gdzież on się zaczyna? A tu, dobra. Hop, hop. O, ktoś coś tutaj mówi, jakiś głos słyszę. Żeński, męski.
Zachowam to dla farbiarzy.
Czy to już wszyscy?
Ci Tenaktowie wyglądają na rannych. Co się stało?
Siema, o co chodzi?
Ta osoba tu rządzi. Powinnam z nią porozmawiać.
Kruszycielko, jeśli przyszłaś podziwiać marsz, to masz pecha.
Fykata.
W zasadzie to szukam kogoś imieniem Pento.
Pento? Ten Herlak sam skazał się na śmierć jeszcze przed śnieżycą.
Za dużo sobie pozwalacie, żołnierzu.
O czym on mówi?
Dzieciak, którego szukasz, jest na zboczu, z pozostałymi. Pento postąpił wbrew tradycji i wspinał się bez partnera. Raczej nie ma szans.
Szkoda, ale od początku ich nie miał. Jest kompletnym przeciwieństwem prawdziwego Tenakta.
Więc co, tak tu czekacie? Nie wzywacie pomocy?
Nie znajdziemy ich w tej śnieżycy, choćby nie wiem co. Dzieci są teraz na łasce góry.
Aha.
To się jeszcze zobaczy. Ale najpierw mam kilka pytań. Dlaczego wszyscy tutaj są pewni, że Pento nie wespnie się na górę?
Nasz lud to żołnierze. Cenimy sobie siłę i zwinność, a Pento ich nie ma. Nigdy nie miał. Już od dziecka jego zadaniem było sprzątanie. A mimo to zdecydował się samotnie wziąć udział w najtrudniejszej próbie klanu.
A ty sądzisz, że to szaleństwo?
Nie lubię tego słowa. Gdy wdziałam kobiecy pancerz, też tak o mnie mówiono.
Aha.
Myślę, że Pento czuje, że musi się sprawdzić. Pokazać swoją wartość. Rozumiem go. Uwierz mi. Ale i bez śnieżycy to trudna wspinaczka.
Czym w ogóle jest ten marsz?
Jedno z najbardziej stromych zboczy na ziemiach klanu nieba. Ponoć dziesiątka wspinała się po nim parami podczas wojny z maszynami. Aby zasłużyć na znak żołnierza, ruszamy w parach śladami przedwiecznych, by zdobyć krwawy klejnot. Rosnący na szczycie kwiat. Za wyjątkiem Pentocha. Uparł się, że wejdzie tam sam.
Raczej, że nikt nie chciał się z nim wspinać.
Powstrzymywałam go, ale zasady tego nie zabraniają, więc go puściłam.
To brzmi znajomo. Nora mają podobny rytuał.
Dobra, czyli transseksualista, super.
Też nie chcieli, bym wzięła w nim udział.
Brzmi jak poważny błąd.
Aha. Mogłabym pójść tą samą ścieżką. Może znajdę Pentocha. Ponoć zaginęło też dwóch innych wspinaczy.
Już tylko jeden. Druga jest tutaj. Zika!
Co jest z nią?
Roko i ja już schodziliśmy na dół. Przeszła lawina, która nas rozdzieliła. W ogóle nic nie widziałam.
Aha.
Ktoś powinien tam pójść.
Uroczo.
W tym śniegu nie zobaczysz nawet własnych stóp.
No i zobaczymy.
Tyle, że ja nie muszę. Wrócę tu.
Jesteś ranna?
Jeśli śnieżyca się wzmoże, użyję fokusa, żeby odnaleźć wspinaczy. Powinnam iść po znacznikach. Zaprowadzą mnie na początek.
Sowa, kso! Jest ich tutaj więcej.
Zaraz tu wstanie.
Znaczniki. Jestem na dobrym tropie. Ktoś tutaj walczy z maszynami.
Aha! Jestem na tym szlaku, gdzie kiedyś nie mogłem się dostać. I tutaj na górę nie wiedziałem, jak przejść. A tutaj po prostu trzeba przejść w parze, to będzie pewnie jakaś cutscenka. Dobra, już walczyłem z tymi maszynami.
Tenakth potrzebuje pomocy.
Chyżoszpony i takie tam.
Ja?
Nękacz!
Kimkolwiek jesteś, dziękuję za pomoc.
Poszedł.
Jestem wdzięczny, nieznajoma.
Aj!
Niedobrze. Brakuje amunicji.
Dobra, czy ja znajdę tutaj jeszcze jakąś miejscówkę na szybko? Nie. Dobra, porozmawiamy z tym Pentą, czy jak on tam się zwie. A nie, Rocco.
Wszystko gra?
Bywało lepiej, ale przeżyję.
Twoja partnerka wspomniała mi, że rozdzieliła was lawina.
Partnerka? Ta. Lawina wzięła nas z zaskoczenia. Porwała mnie jak gałązkę. Byłem pewien, że już po mnie. Nagle ktoś mnie złapał i wyciągnął. To Pento. Ryzykował dla mnie życie.
Wiesz, dokąd poszedł?
W górę zbocza, za tobą. Chciał skończyć wspinaczkę. Ostrzegałem go, lecz nie słuchał.
Zejdziesz o własnych siłach?
Tak. Chyba się za nim nie wybierasz.
Idź.
Oczywiście, że tak.
Wracaj do Wekaty, zanim pogoda się pogorszy.
Niech dziesiątka cię wiedzie.
Muszę znaleźć Pentocha, zanim się zabije.
Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że już tyle wystarczy jak na ten odcinek. A resztę przygód związanych ze wspinaczką Pentocha zobaczycie już w kolejnym odcinku, a jeżeli jesteście ciekawi, jak to się dokładnie potoczy, bądźcie na bieżąco z tą serią oraz zachęcam też, abyście przejrzeli sobie pozostałe serie Zagrajmy, które publikuję na swoim kanale, a także te, które już na nim opublikowałem. Oczywiście nie zapomnijcie o serii poradników Warframe, gdyż gra cały czas bardzo prężnie się rozwija i warto być na bieżąco z tym, co aktualizacje wprowadzają do jej zawartości. Oczywiście warto też wiedzieć, od czego by tu zacząć, a więc naprawdę bądźcie na bieżąco z serią poradników, a tymczasem wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!